Zachód słońca, dzień się kończy, wszystko się kiedyś kończy. Również rzucenie etatu. I wydaje się czasami to naturalne, natomiast jest to ważny krok pod kątem dochodowym naszego rozwoju też. I krok, który sam przechodziłem i widzę, ile rzeczy można przygotować się lepiej, jak można przygotować się lepiej i dlatego postanowiłem się dzisiaj tym z Wami podzielić, przemyśleniami czy wspomnieniami również, bo nie jest takie proste. I na samym końcu również dojdziemy do tego, kiedy nie rzucać etatu. Więc oglądajcie do końca i zapraszam do oglądania. Nazywam się Radomir Sejdak. Od 5 lat jestem inwestorem i deweloperem, inwestorem w nieruchomości i deweloperem. Od 15 lat w wielu korporacjach, największych firmach w Polsce oraz jednym z największych w Europie, w różnych krajach. I przeszedłem drogę z etatu do biznesu bez szkody dla żadnej z tych stron. Zmieniałem pracę wielokrotnie i w wielu krajach. No i mam nadzieję, że te rady przydadzą się po prostu komuś. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. Więc zaczynajmy. Pierwsze, co chciałem powiedzieć, to że warto, żeby przygotować się i nie zbankrutować po rzuceniu etatu, to warto policzyć realnie, ile się wydaje. Powiem Wam szczerze, wydaje się to takie oczywiste, natomiast miałem za każdym razem, jak pytam kogoś, czy wiesz, ile wydajesz w ciągu miesiąca? Każdy, 100% ludzi odpowiadają, że wiedzą, ile wydają. I wtedy pytam, ile. I najczęściej wychodzi im, że jest to około 70%, 60-70% wydają. I jakimś cudem, jak później pytam ich, no dobrze, ale po roku w takim razie ile macie oszczędności po roku? A no wiesz, no mamy tam gdzieś kilka tysięcy złotych. Albo za granicą na przykład, no mamy tam z 1000 euro oszczędzone, 2000 euro. No więc jakimś cudem, pomimo że ludzie zarabiają, i tak mają mało oszczędności. Powód jest taki, że nie liczą tego dokładnie. Wlicza się dochody swoje, wylicza się, jakie ma się wydatki, ale nie wszyscy wyliczają oprócz wydatków rutynowych wydatki dodatkowe. I to można trakować, to można sprawdzać.
tylko i wyłącznie jak się spisuje wszystkie wydatki. Ja coś takiego robię od lat. Od lat wielu. Nie wiem, z 10 lat już coś takiego robię. Również z planowanymi wydatkami. To nie jest aż tak trudne. Są do tego specjalne aplikacje. Różne. Teraz jest ich setki. Kiedyś zaczynałem, było kilka. Ja koniec końców później przeszedłem na Excela, Google Excela, do którego mam zawsze dostęp. Jest to między innymi dostęp na komórce, na Google Dysku po prostu, gdzie mogę zawsze wpisywać i mam każdy miesiąc w osobnych kolumnach. Każdy zrobi jak chce. Ale ważne jest, że za każdym razem jak coś wydaję, czyli zarówno jak kupuję w sklepie normalne rzeczy, spożywcze również, jak i płacę za kawę, jak i kupuję bilet na wejście gdzieś, bilet autobusowy, naprawdę spisuję 99% tych kwot. Jedyne co nie wpisuję ich po przecinku, bo to nie ma aż takiego znaczenia w kontekście miesiąca, ale naprawdę wszystkie wpisuję. I wiecie co na końcu wychodzi? Że naprawdę jest 20-30% rzeczy, które się zdarzają, stanowią większy koszt niż nam się wydawało. Przykład, wyjątkowe rzeczy są na przykład zbliżają się wakacje i kupuje się jakieś dodatkowe rzeczy typu, nie wiem, jakieś materace dmuchane czy stroje kąpielowe, jakieś rzeczy związane z latem, plus wyjazd jakiś wakacyjny, który może stwierdziliśmy, że w tym roku pojedziemy gdzieś w fajniejsze miejsce, plus dochodzą jakieś rzeczy z samochodem na przykład, opony, prawda, które trzeba wymienić, a się tego nie planowało, nie robi się tego co roku, nie robi się tego co miesiąc i tego się wpisuje lub nie spisuje. Naprawy samochodu tak samo, więc takie rzeczy. I żeby nie zbankrutować, trzeba liczyć sobie, ile realnie wydajemy. I to jest bardzo ważne, bo jak zaczniemy liczyć to dziś, to do czego zmierzam? Po miesiącu, dwóch, trzech widzimy mniej więcej, w jakich kwotach się obracamy i dzięki temu możemy później przewidzieć przynajmniej, ile my potrzebujemy na miesiąc. I do tego właśnie zmierzamy. Punkt numer 2 to mieć właśnie finansowy plan awaryjny. I teraz ten plan awaryjny nie możesz składać z tego, że będę pożyczał. Czyli nie z pożyczki, tak? To musi być finansowy plan awaryjny, który będzie polegał na przykład, może to być również drugi etat, czyli jeśli coś się nie uda, a rzucamy etat, żeby zacząć biznes, zachęcam do tego, żeby zacząć biznes, to niech będzie to jakiś inny etat. To nie musi być na tym samym stanowisku, nie musi być na takich samych kwalifikacjach, ale jakiś coś, co daje nam dochód. Może to być lekko poniżej naszych kwalifikacji. Ja się tym nie przejmuję. Jeśli mam zamiar prowadzić biznes i rozkręcać na przykład jakiś handel. Biznes to przecież brzmi może wielko, to nie musi być wcale wielki. Nie trzeba robić deweloperki, nie trzeba być fliperem, ale nieruchomości są prostsze niż nam się wydaje, niż wam się wydaje. Jeśli nie miałeś z tym do czynienia, to zapraszam do kontaktu ze mną. Nieruchomości są prostsze niż się wydaje i naprawdę prawie każdy może w nieruchomościach działać. Ale nie każdy musi być Zaczynać od nieruchomości, od deweloperki, jak ja, ale zaczynać w nieruchomościach flipami, to jest już prostsza rzecz. Natomiast każdy może też zrobić inny biznes, typu na przykład handel. Może coś sprowadzać, może coś skupować z rynku i sprzedawać. Może po prostu taki handel. I to prawdopodobnie da mu już jakieś dochody. Dzięki temu i tym jakimś dochodom, to jest jakiś plan awaryjny, który da nam na przykład, zakładaliśmy 100% albo że będziemy zarabiać miliony. Tak jest na początku i dobrze mieć ambitne założenie. Ja też tak robiłem. A później się okaże na przykład, że mamy tylko 30% tych dochodów, więc trzeba mieć plan awaryjny na przykład na pół etatu coś robić. Albo w domu, w home office, czemu nie? Takie coś może dać nam większe możliwości później czasowe, czyli już nie będziemy zaangażowani w etat, ale jednocześnie będziemy robić co chcemy, a jednocześnie będziemy mieli jakiś tam wpływ jeszcze dochodów na konto, co jest no pod tym względem, że daje nam takie bezpieczeństwo, nam i naszej rodzinie. Więc to jest albo drugi etat, albo biznes, na przykład jakiś handel. Mogą być też jakieś przychody pasywne, natomiast to trzeba byłoby, powiedzmy sobie, wcześniej o to zadbać, żeby to były przychody pasywne, na przykład jakieś nieruchomości. Więc to byłoby to, że mieć druga rzecz, mieć ten plan awaryjny. Oprócz tego, że przeliczymy, plan awaryjny. No i właśnie, przygotować sobie poduszkę finansową. Jak już wiemy, ile zarabiamy, mamy przygotowany plan awaryjny. Jak coś nie wypali, to co planowaliśmy. Albo wypali troszeczkę mniej, albo później. I to się naprawdę może zdarzyć. To przygotować sobie poduszkę finansową i tu naprawdę polecam minimum na 6 miesięcy. Wiemy, ile wydajemy, to dzięki temu możemy sobie przeznaczyć, na ile miesięcy potrzebujemy tak oszczędności. Wydajemy 8 tysięcy złotych, czy ty sam, czy z partnerem, z partnerką, 8 tysięcy złotych na miesiąc, sorry, 6 razy 8, 48 tysięcy złotych na koncie musi być, ale wszystko. I najlepiej minimum tyle mieć, bo bezpieczniej byłoby mieć na 9 miesięcy i 12 miesięcy, tak, bo jeszcze koszty naszej działalności, jeśli robimy jakiś handel, mogą być większe niż przypuszczamy. I to może nas zaskoczyć negatywnie, więc naprawdę również takie coś trzeba wziąć pod uwagę, że ta poduszka finansowa jest konieczna. Ja pamiętam przy pierwszym razie, jak rzucałem etat, miałem oszczędności tylko na 3 miesiące i robiłem jakiś biznes. Koszty okazały się większe, przychody okazały się mniejsze i musiałem szybko się ratować tę sytuację, więc tych błędów już nie popełniałem później. Natomiast jest to niepotrzebny poziom stresu, który człowiek nie potrzebuje w momencie, gdy ma takie wyzwania, na przykład związane z biznesem, gdzie trzeba się skupić na innych rzeczach, na odpowiedniej formie działalności, na księgowości, na sprzedaży, na marketingu, a zamiast się przejmować takimi bytowymi problemami. Więc ta poduszka finansowa jest bardzo ważna. I no, trzymam kciuki, żeby takie coś Wam się udało zrobić, pójść do tego kroku, dojść do tego kroku. Natomiast czasami są sytuacje, gdzie etatu nie warto rzucać. Do tego właśnie teraz dochodzi. I na przykład Żadne z tych powyższych rzeczy, jeśli jeszcze nie mamy spełnionych. Zachęcam do tego, żeby je spełnić, żeby poduszkę finansową mieć, żeby mieć policzone swoje koszty i żeby mieć plan alternatywny na swoje dochody. Jeśli tego nie mamy, to jest moment jeszcze nie na rzucenie. Nawet biznesplan, nawet wsparcie banku, wsparcie finansowe inwestorów, to nie jest moment jeszcze na rzucenie etatu. Prawdopodobnie możesz robić to na pół etatu albo ja robiłem na cały etat i cały biznes na cały etacie. Po prostu robi się wieczorami i weekendy. Wtedy pracuje się, ok, nie 8 godzin, ale zresztą na etacie pracuje się często, ja pracowałem zwykle 9, 10 godzin. Natomiast pracuje się wtedy bardziej bliżej 12 godzin czy więcej. Natomiast tego wymaga poświęcenie i do tego trzeba odpowiedniego poziomu energii i nastawienia i dzięki temu można zrealizować te dwie rzeczy, czyli troszeczkę mieć dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli zarówno utrzymać bezpieczeństwo etatu, jak i korzystać z dobrodziejstw rozwoju swojego osobistego podczas etatu, więc do tego zachęcam. Więc jeśli tych rzeczy nie masz przygotowanych, to nie rzucamy pracy jeszcze. Natomiast zachęcam do przygotowania się, żeby spróbować swoich sił i robić coś na swoim. Robić coś na swoim, móc samemu podejmować takie decyzje. Słuchaj, jeśli obawiasz się takich rzeczy, to po prostu rozmawiaj z ludźmi, którzy rzucili etat, którzy zaczęli swoją działalność, nie tacy, którzy się urodzili już z tym, że byli przedsiębiorcami, już w przedszkolu handlowali cukierkami albo w szkole średniej za pieniądze pisali dla kogoś klasówki. Natomiast do kogoś może, kto już, możesz również do mnie napisać, albo w komentarzu napisać, że masz taki problem. Jaki masz ty problem w tym momencie, jakie wyzwania cię dotykają w momencie, gdy chcesz rzucić etat i zacząć biznes? Jakie wyzwania? Czego się obawiasz? Ja trzymam za was kciuki. Uważam, że Polska powinna być jeszcze bardziej przedsiębiorcza. Mogło być 2 razy więcej przedsiębiorców niż dzisiaj. Zdecydowanie. I możemy robić cały czas to samo, a nawet lepiej. Bo dzięki temu, jak jest się przedsiębiorcą, to naprawdę dbamy o wyniki finansowe. I dbamy o efektywność. Nie ktoś nam mówi, my możemy mieć lepsze pomysły, więc zachęcam do przedsiębiorczości, zachęcam do rzucania etatu, zmiany etatu na biznes i ogólnie do prowadzenia biznesu. Słuchajcie, mam nadzieję, że to Wam się przydało i jak macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzu, może ktoś inny odpowie, ja chętnie odpowiem, albo odzywajcie się w ogóle na priv. No, do zobaczenia następnym razem.